Powitać widzów w dzisiejszym odcinku nostalgiczny powrót. Jak widzicie, idąc tą nostalgią, coś, co naprawdę przywraca wspomnienia z dzieciństwa. Oranżadka w szkle, przepiękna, cóż więcej powiedzieć. Marzenie dzieciństwa za pięćdziesiąt groszy w sklepie, jak się oddało buteleczkę. Piękny, czerwoniutki kolorek. Zapach cudowny. Dokładnie taka, jak zapamiętałem, za pięćdziesiąt groszy. Przecudny smak. Przepyszne. Najlepszy napój, zimniutki w lato, dosłownie cud, miód i orzeszki. Mm. Mm. Przepyszne, przepyszne. Nie ma, nie ma lepszego napoju na orzeźwienie, naprawdę. Polecam Wam od serca. Do następnego. Kustosz.